Poranny gość Radia Zachód.
W Gorzowie jest pani poseł Krystyna Sibińska z Platformy Obywatelskiej, kandydatka również do Sejmu następnej kadencji. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No i y, odznaczona y, honorową odznaką za zasługi dla województwa lubuskiego. Pani i Waldemar Sługocki państwo otrzymali ostatnio z rąk. Y, no właśnie, czy to jest tak, że, znaczy nie czy to jest tak, tylko to jest tak, że członkowie Platformy i kandydaci Platformy y, otrzymują z rąk innych kandydatów Platformy i na przykład Kazimierz Łatwiński na antenie Radia Zachód mówi, że to jest żenujące i zaleca państwu y, trochę skromności więcej. Co pani na to?
Proponuję, żeby pan Łatwiński, radny Łatwiński, spytał o to swojego kolegę, wiceprzewodniczącego Ardelego z jego klubu, bo to on odczytywał laudacje dotyczące zarówno mnie, jak i pana posła Sługockiego.
Odczytywał laudację, ale wręczała, wręczał Mirosław Marcinkiewicz i Elżbieta Polak. Ja pytam, ja wiem, pani poseł, ale ja pytam, czy nie było na przykład takiego, mm, na przykład u pani albo u przewodniczącego Sługockiego, no może dajmy spokój, jest kampania, trochę to komiczne.
Ale takie są funkcje. Takie są funkcje. Yy, Odznaka była przyznana, o ile pamiętam, już dawno, dawno temu. Więc nie ja, nie, nie ja układam harmonogram sejmiku i to pytanie akurat nie do mnie.
A wręczona w kampanii.
Natomiast odznaczonych było na ostatnim sejmiku, nagroda przyznana była kilkunastu osobom. I nie ja układam regulamin, nie ja. Mi było oczywiście bardzo miło, bo to jest zawsze, jeśli dostaje się jakieś wyróżnienie, to zawsze jest to miło, to jest docenienie czyjejś pracy.
Mhm. Nie no, ja gratuluję pani. No, to dostała pani tutaj... Mhm.
Natomiast jak pan radny Łatwiński ma, to naprawdę proponuję, żeby skonsultował to ze swoim kolegą klubowym.
Aktywnie kontaktuje się pani z Lubuszanami za pośrednictwem mediów społecznościowych. Była pani radną i przewodniczącą Rady Miasta Gorzowa w dwa tysiące ósmym dwa tysiące jedenastym. W tych latach od dwa tysiące jedenastego roku jest pani posłem na Sejm. Między innymi te tutaj punkty pani kariery były uszczegółowione i, i w związku z tym dostała pani tę nagrodę.
No myślę, że to nie w związku z tym, tylko w związku też z innymi rzeczami, ale no, no to czyli takie...
Nie no, to jest cała lista, no ale ja wziąłem takie, no nie wiem co tu jeszcze. Podejmuje pani wiele ważnych i ciekawych inicjatyw dotyczących Lubuszanek. Tak jest napisane, ja to skopiowałem ze strony Urzędu Marszałkowskiego.
Jeśli chcemy rozmawiać o moich inicjatywach, to bardzo proszę, chociażby związane z gorzowską estakadą, gorzowskimi tramwajami, z szpitalem, z oddłużaniem gorzowskiego szpitala, z budową radioterapii, z igrzyskami dla seniorów, z konkursami dla osób niepełnosprawnych, z akcjami charytatywnymi dotyczącymi zarówno Ukrainy, ale też psychiatrii dziecięcej.
A z Gorzowską... Mhm.
Więc ja myślę, że pan powiedział, że ja się kontaktuję z, media, z moimi wyborcami poprzez media społecznościowe, dlatego że mamy trochę ograniczony dostęp do mediów publicznych i nawet jak organizuję konferencje albo właśnie ważne inicjatywy, to przedstawicieli mediów publicznych niestety nie ma.
Znaczy, ja to przeczytałem tutaj. Mhm.
W związku z tym <clears throat> media społecznościowe po- pokazują, co robię i co przez te ostatnie osiemnaście lat robiłam, bo jak policzyłam, to tyle właśnie funkcjonuję w, zarówno jako radna, tak jak i poseł.
Mhm. Ale zauważy...
Więc, więc pozostawiam oceny mojej pracy moim wyborcom i tym, dla których pracuję.
Ale zauważyła pani, że o tym, że nie ma pani w mediach publicznych, mówi pani o tym na antenie, jak to pani nazywa mediów publicznych.
Wie pan, ja sobie przejrzałam ostatnie wystąpienia.
Paradoks taki.
To jestem pierwszym członkiem Platformy Obywatelskiej, który od, od jakiegoś czasu pojawił się w mediach publicznych.
Ale, znaczy, pani wybaczy, pani poseł, ale określenie od jakiegoś czasu jest na tyle precyzyjne, że w ogóle nie jest precyzyjne.
No wie pan, nawet ostatnie, nawet ostatnie osiem, osiem dni,
Ja, ja przedwczoraj rozmawiałem z mecenasem Wierchowiczem, członkiem Platformy i kandydatem dwójką z północy, na antenie Polskiego, Polskiego Radia, pani poseł.
ale nie na tym radiu, nie w tym radiu chyba, prawda?
Jak prześledzimy nawet naszą konwersację na WhatsAppie, jest tam co najmniej, są tam co najmniej trzy, trzy albo cztery zaproszenia z ostatniego półrocza, gdzie zapraszałem panią. Pani nie mogła.
To nie jest tak, panie redaktorze.
No ale jak nie jest tak? No,
To nie jest tak, panie redaktorze. Proszę prześledzić obecność członków Platformy, innych partii opozy- opo- opozycyjnych w radiu.
ale Roberta Dowhana, przepraszam, nie było ostatnio w Radiu Zachód? To może pani nie śledzi?
Proszę prześledzić w telewizji T V P trzy. Naprawdę, także bardzo proszę prześledzić, zrobić, zrobić statystykę, jak to wygląda w porównaniu z politykami PiSu. Proszę zrobić statystykę konferencji prasowych, które my organizujemy i media publiczne się nie pojawiają. Natomiast na każdym wydarzeniu, byle obojętnie jakiej rangi, jeśli organizuje to ktoś z PiSu, media publiczne są.
To ja powiem pani poseł od razu, ponieważ prosi mnie pani, żebym sprawdził, to ja od razu sprawdzam, kiedy na przykład był Robert Dowhan w Radiu Zachód, bo pamiętam, że niedawno słuchałem z nim rozmowę i y, oprócz oczywiście innych członków y, Platformy Obywatelskiej, którzy są też kandydatami i y, proszę mi wierzyć, bo będziemy tak przewijać i przewijać i wie pani co, no nie, to, to nie o to chodzi, czy mi szkoda, pani poseł.
No ale nie szkoda panu czasu na te statystyki? Wie pan, ja bym, ja bym wolała, nie, no, no ja bym wolała, żeby rzeczywiście była, y, no bo tak jest, bo tak jest.
Mi chodzi o to, mi chodzi o to, że pani nawrzuca, że pani nawrzuca różnych y, y, zarzutów.
No więc ja obiecuję, więc ja obiecuję, że ja zrobię taką statystykę i w moich mediach spo, y, społecznościowych opublikuję.
Aha. Dlatego, dlatego pani poseł, nie, tylko że pani mówi, że nie ma gości, a ja przedwczoraj rozmawiałem z Jerzym Wierchowiczem dwadzieścia minut.
I zrobię porównanie, ile godzin, ile godzin poświęciliście politykom PiSu, a ile poświęcacie tym, co my robimy.
Pani poseł, ale pani... Pani poseł, ale my rozmawiamy, czy pani tylko mówi?
Nie no, pan mi tutaj mówi tak.
Ja próbuję też w jakiś sposób odpowiedzieć na to, co pani mówi.
A jak ma pan problem z taką statystyką, to ja ją zrobię, obiecuję.
Dobrze, pani poseł, ja nie mam, ja nie mam żadnego, ja nie mam żadnego problemu, tylko pani mówi, przytacza pani jakieś swoje przemyślenia nieprecyzyjne i z uśmiechem patrząc na mnie mówi pani, to ja zrobię taką statystykę.
Ale naprawdę obiecuję. Bardzo precyzyjnie to przedstawię.
Pani poseł, będzie pani posłem, jeżeli będzie pani posłem w kolejnej kadencji, to co chciałaby pani zrobić dla województwa lubuskiego i dla północy, no szczególnie dla północy, bo reprezentuje pani głównie tę część województwa.
Chciałabym, żeby gorzowianie przestali być wykluczeni komunikacyjnie, a to się odbędzie wtedy, kiedy linia dwieście trzy zostanie w końcu zelektryfikowana i zrobi się porządek w Polregio, która jako spółka Skarbu Państwa zawala na całej tutaj szerokości, długości w województwie lubuskim. I kłopoty dojeżdżających do szkół, do pracy, które są spowodowane tym, że spółka Polregio jest niewydolna w naszym województwie, nie wywiązuje się ze swoich zobowiązań umownych wobec samorządu województwa. Są opóźnienia, pociągi są odwoływane, nie ma komunikacji zastępczej, nie ma dobrej informacji. To dzieje się to właśnie dlatego, że spółka Polregio, tak przypomnę tylko, że członkiem Rady Nadzorczej spółki, która jest większościowym właścicielem w Polregio, jest też kandydat PiSu na posła, pan Jarosław Porwich. Nie widziałam ani jednej jego interwencji, ani jednego wystąpienia. Zresztą wszystkich polityków PiSu nie widziałam takiego wystąpienia. To jest jedna rzecz.
Mhm.
Druga rzecz, to bardzo mi zależy na, na tym, ale ja może powiem to, a potem będziemy komentować.
To może, przepraszam, zatrzymajmy się przy pierwszej rzeczy, pani poseł. No, bardzo proszę.
I pierwsza, druga rzecz to jest, bardzo uprzejmie proszę, bo chciałabym zdążyć, żeby też powiedzieć tą drugą rzecz, tak.
Mhm. Proszę, proszę powiedzieć tą drugą rzecz, dobrze. I za chwilę do kolei wrócimy.
Zależy, zależy mi na tym, żeby y, psychiatria dziecięca była na właściwym miejscu w województwie lubuskim, żeby wszystkie dzieci, młodzież, rodzice, opiekunowie, którzy mają problemy ze swoim zdrowiem psychicznym, żeby mieli swoje miejsce i tych miejsc było jak najwięcej. I udało się w gorzowskim szpitalu już zrobić dwa stopnie referencyjne. Teraz będziemy starali się o to, żeby powstał całodobowy oddział psychiatrii dziecięcej. To jest niezwykle ważne, a niestety dzieje się tak, że pieniądze, które mogłyby być na to przeznaczone, są przeznaczane na co innego.
Dobrze, pani poseł, to teraz a propos kolei, bo inne województwa, sprawdziła pani też na przykład, jak wygląda problem, albo tego problemu nie ma w Wielkopolsce, na Dolnym Śląsku, jeżeli chodzi o przewozy, takie pomiędzy miejscowościami, takie, z których mieszkańcy, którymi pociągami do, mieszkańcy szynobusami dojeżdżają do pracy, do szkoły, do lekarza?
Tak, sprawdziłam.
I co?
I w Lubuskim jest najgorzej. A wie pan dlaczego?
Dlatego, ja pani powiem dlaczego, dlatego, że inne województwa sobie z tym świetnie radzą, natomiast o tym mówią fachowcy, że Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego tak zwiększył, zwiększył liczbę przewozów i zabrakło taboru.
No.
I to y, nie jest tak, jak pani mówi, pani poseł.
Jest dokładnie tak, jak mówię, panie redaktorze, dlatego że ja mam korespondencję z Urzędem Transportu Kolejowego, który wręcz powiedział, że to jest karygodne to, co się dzieje w, z, z, w Polregio w Lubuskim.
Mhm. Ale dlaczego tak jest, dlaczego tak jest tylko w Lubuskim, proszę wytłumaczyć?
Nałożył na nich kary. Wie pan dlaczego? Dlatego, że po pierwsze um, mamy niezelektryfikowane e, linie kolejowe.
Bo od lat nie jest to robione.
Owszem, ale pieniądze unijne zostały przeznaczone na dokumentację dotyczącą elektryfikacji linii dwieście trzy. Jest to zrobione, czeka.
Tak.
I co robi rząd PiSu? Rząd PiSu odkłada to na półkę.
Niedawno pani poseł, niedawno pani poseł dokończono i cały czas prace trwają z tego, co przekazują pracownicy P L K Polskie Linie Kolejowe.
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nikt nie interweniuje? No i widzi pan, i chodzi o to, że nic się nie dzieje w tym temacie. Zostało to owszem zakończone i jest odłożone, ale jest to odłożone na półkę.
To pani tak mówi, że nic się nie dzieje.
Nie ma tego w żadnych dokumentach związanych z rozwojem polskiej kolei.
Mhm.
Nie ma tego.
Pani poseł, to jak to jest, że teraz, że teraz powstaje ta dokumentacja, a w czasach, kiedy państwo rządzili przez osiem lat, taka dokumentacja nie powstała?
To jest jedna rzecz. Dlatego, panie redaktorze, że wtedy pieniądze, nie było pieniędzy takich na kolej. Natomiast z ostatnich ośmiu latach, nawet rząd PiSu powtarzał, że jest olbrzymie są pieniądze na koleje i te pieniądze, jak widać, w województwie lubuskim nie zostały spożytkowane. Ja y, składałam mnóstwo, no <laughs> jestem dosyć, y, powiem, y, znana z tego, że lubię konsultować społeczne projekty. I również ten projekt był konsultowany. Zbieraliśmy podpisy, które zostały zawiezione do Ministerstwa Infrastruktury pod Krajowym Programem Kolejowym i to zostało wykazane i między innymi dlatego też zaczęły się te prace dokumentacyjne.
Mhm. Pani poseł, a pani jeździ trochę po województwie lubuskim? Znaczy, no jeździ pani teraz i tak na, na spotkania, dożynki, festyny i tak dalej, na spotkania z mieszkańcami po prostu i widzi pani na przykład, w jakim stanie są e, stacje kolejowe, przystanki kolejowe, e, takie drobne, małe stacyjki, z których korzysta bardzo dużo osób w, mniej, w mniejszych miejscowościach.
Bez względu na to, w jakim one są stanie, co z tego, skoro pociąg nie dojeżdża? No co z tego, skoro pociąg nie dojeżdża?
Pani poseł, to ustalmy. Pani zdaniem, pani zdaniem...
Wie pan, nawet jak jest robiona komunikacja zastępcza, wie pan, jak to się odbywa, że firma, która dostaje zlecenie, żeby była komunikacja zastępcza, nie zna, jakimi drogami porusza się kolej i nie zajeżdżają na stację i ci ludzie zostają zostawieni sami sobie.
Aha. Aha. Pani poseł, ale... Ale pani teraz uderza w Urząd Marszałkowski. Nie wiem, czy pani sobie zdaje z tego sprawę.
Nie, nie proszę pana, ja uderzam w Polregio, dlatego że to Polregio...
Ale kto odpowiada w województwie za za organizację tego typu transportu.
Ale czy pan nie rozumie tego?
Ja rozumiem.
To tak samo organizacja to jest właśnie to, że jest umowa dziesięcioletnia zawarta pomiędzy samorządem województwa i Polregio. I Polregio ma obowiązki z tym związane, czyli ma przewozić pasażerów, ma robić komunikację zastępczą, ma odpowiednio komunikować, ma informować i przede wszystkim naprawiać to wszystko.
To jeszcze raz... Mhm. To jeszcze raz panią pytam, dlaczego tak źle jest w województwie lubuskim, a tak dobrze jest na Dolnym Śląsku czy w Wielkopolsce, w sąsiednich województwach?
I jeszcze mówię. Dlatego, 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 tak jak powiedziałam, są dwie przyczyny. Po pierwsze, niewydolność Polregio w naszym województwie.
A dlaczego akurat tylko w naszym województwie, a nie tam?
Dla, no to, to pytanie nie do mnie, do władz spółki. A druga rzecz to to, że tak jak powiedziałam, jeśli jest, są kupione składy i te składy, nie, nie, tych składów jest wystarczająca ilość pod warunkiem, że one będą odpowiednio naprawiane.
Na ostatni moment są kupione składy, pani poseł.
Podział pomiędzy naprawy, te poważniejsze i mniejsze, jest taki, że jedną częścią zajmuje się województwo i samorząd województwa się z tego wywiązuje, natomiast drugimi naprawami zajmuje się Polregio.
Mhm.
Polregio według umowy powinno mieć dwa punkty naprawy tych szynobusów. Jeden w Rzepinie, drugi miał być w okolicach Żagania.
Mhm.
Ten w Żaganiu nie istnieje w ogóle, niewydolny jest. A decyzyjność jest taka, że jeden skład czeka dwa lata na rozstrzygnięcie przetargu, żeby mógł zostać naprawiony. To uważa pan, że to jest dobra organizacja? No nie jest, tak? I w ten sposób to się właśnie dzieje, tak?
Pani poseł, mhm. Chciałem panią jeszcze o jedną rzecz zapytać, mianowicie o kształt list wyborczych do Sejmu, bo y, mieszkańców północnej części województwa może niepokoić, że zakładając, przyjmując, że Platforma wygrałaby wybory, to reprezentować północ województwa będzie pani i ewentualnie, jak bardzo dobrze wam pójdzie, to Jerzy Wierchowicz. Znaczy, no wiadomo, że mogą się jeszcze różne rzeczy wydarzyć, ale nie, nie, nie.
I z czego ten niepokój wynika?
No chodzi o to, że dlaczego pani jest dopiero na trzecim miejscu, czy, czy, bo nawet już na listach wyborczych Platformy widać te dysproporcje. Ja nie mówię tego złośliwie absolutnie, proszę tego nie odbierać jako ataku żadnego, tylko jeżeli na listach wyborczych jest taka dysproporcja, to jak mieszkańcy województwa lubuskiego mają, mają mieć pewność, że północ województwa, Gorzów i okolice będą no, w tej hierarchii w Platformie jakkolwiek dostrzegane, te, te sprawy północy?
Jak mieszkańcy województwa zagłosują na kandydatów z północy, będą mieli pewność, że będą mieli dobrą reprezentację w Sejmie.
No ale jeżeli na pierwszym miejscu i na drugim miejscu są przedstawiciele z południa województwa, pani jest na trzecim, na czwartym i piątym znowu jest południe województwa. Dopiero niżej jest Jerzy Wierchowicz.
Mamy bardzo mocną listę i jestem przekonana, że zdobędziemy dużo mandatów. Zasadą na naszej liście był tak zwany suwak, to znaczy, że naprzemiennie jest kobieta, mężczyzna, kobieta, mężczyzna i przewodniczący Donald Tusk bardzo dbał o to, żeby tak się właśnie zdarzyło. Tak się zdarzyło. Ja jestem ze swojego miejsca zadowolona.
Ostatnio też miałam trzecie miejsce, osiem lat temu miałam siódme miejsce.
No wtedy to w ogóle dobrze pani, że była, że dobrze, że pani była na liście wtedy, bo to...
To pozwoliło, to, to pozwoliło mi zdobyć mandat zaufanie wyborców.
Mhm. Mhm.
Moi koledzy, zarówno pan Wierchowicz, ale też jest przecież pani radna Halina Kunicka, jest radny Radosław Wróblewski, ciężko pracują i jestem przekonana, że te mandaty będą.
Na ostatnim miejscu, tak. Mhm.
A jeśli ktoś ma wątpliwości, to zachęcam, żeby na nas głosowali i wtedy ta pewność będzie.
Pani poseł wspomniała o dwa tysiące piętnastym roku, to był ten czas, gdzie pani na chwilę w ogóle zniknęła z list, gdzie z list zniknęli bezpowrotnie Witold Pal, poseł, i pani Bożena Sławiak. Wtedy pamiętam, że pani nawet jechała interweniować do Warszawy o to, żeby się na tej liście znaleźć i na siódmym miejscu się pani znalazła. Czy tamta sytuacja też nie, po, nie pokazuje... Przepraszam, bo słyszę muzykę. Czy ja powinienem słyszeć teraz muzykę? Pani poseł, wobec tego mamy chyba jakiś problem na antenie. Nie wiem, bo nagle przestałem panią słyszeć, zacząłem słyszeć muzykę. Także yy, króciutki tylko komentarz do tego i, i będziemy kończyć, dobrze? Czyli yy, pani zdaniem ta sytuacja na liście yy, Platformy jest na tyle dobra, że wszystko jest okej.
Jeśli ktoś ma wątpliwości, zachęcam, głosujcie na kandydatów z północy i wtedy będzie wszystko ok.
Mhm. Krystyna Sibińska, poseł na Sejm z Platformy Obywatelskiej, była gościem Radia Zachód. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.